Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Agata Kalina, jestem logopedą i pedagogiem. Pracuję w Fundacji Calimali w Poznaniu, która zaprasza Was i dziś, i przez najbliższe jeszcze kilka spotkań na cykl Mamy Wsparcie. Cykl jest realizowany w ramach Poznańskich Dni Rodziny Online, które zakończyły się już co prawda 1 czerwca, ale projekty, które rozpoczęliśmy podczas świętowania tych Poznańskich Dni Rodziny, trwają jeszcze do dziś i jeszcze do tak naprawdę końca lipca możecie Państwo korzystać z najróżniejszej oferty miasta Poznania dla poznańskich rodzin. Dzisiaj, słuchajcie, jest temat o budowaniu kontaktu wzrokowego, czyli temat dla rodziców małych dzieci. Chyba że macie w domu dzieci, które mają problem z utrzymaniem kontaktu wzrokowego. Mogą to być dzieci, które nazywamy dziećmi nadpobudliwymi, dziećmi bardzo ruchliwymi, dziećmi, które nie potrafią skupić uwagi i czujecie, że ten problem dotyka także Was ze starszymi dziećmi, to myślę, że te ćwiczenia, zabawy można spokojnie wykorzystać ze starszym dzieckiem. Może zacznę od takiego krótkiego wstępu. Po co w ogóle, czy należy trenować kontakt wzrokowy? Trenować, może to za dużo powiedziane, natomiast czy należy go wspierać, rozwój takiego kontaktu wzrokowego, czy on pojawia się sam? Najczęściej, jeżeli rodzice tak normalnie, w sposób prawidłowy opiekują się dzieckiem, mówią do niego, nie przestymulowują go, to rzeczywiście kontakt wzrokowy powinien pojawić się bez problemu. Natomiast dzisiejsze czasy też troszeczkę determinują to, że my o ten kontakt wzrokowy zabiegamy, że my o niego musimy zadbać tak dodatkowo często, szczególnie u małych dzieci. I teraz może zadajmy sobie pytanie, od jakiego wieku możemy zacząć budować kontakt wzrokowy z naszym dzieckiem. Tak naprawdę możecie zacząć Państwo już od chwili narodzin i pewnie wiecie doskonale o tym, że dziecko, które się rodzi, noworodek, jeżeli oczywiście jest noworodkiem zdrowym, urodzonym o czasie, to to dziecko czerpie ogromną satysfakcję i radość z patrzenia na Państwa twarz, na twarze rodziców, mamy i taty, czy siostry, czy brata, czyli na twarze. Dziecko jest tak skonstruowane, że naprawdę fiksowanie uwagi na twarzy drugiego człowieka jest tak naprawdę jego zadaniem rozwojowym. I my to powinniśmy dzieciom, szczególnie właśnie od noworodka, niemowlętom małym, umożliwiać jak najczęściej. Jeżeli dziecko w kontakcie takim bliskim twarzy rodzica stresuje go, to ucieka, to musimy przede wszystkim uważać, bo może jesteśmy za blisko, a może dziecko jest bardzo zmęczone. I kolejną rzeczą, którą chciałabym powiedzieć, jest to, że kontakt wzrokowy nasz z naszym dzieckiem malutkim, z niemowlakiem, z noworodkiem nawet, jest dla tego dziecka bardzo dużym wysiłkiem energetycznym. Bardzo dużo uwagi, siły musi mieć takie dziecko, żeby rzeczywiście skupić wzrok i skupić się na twarzy rodzica. I to jest bardzo ważne, dlatego że my czasami jako rodzice tak bardzo chcemy wspierać rozwój, tak bardzo się cieszymy, że mamy dziecko na świecie, że my aż często przesadzamy z taką stymulacją. I dziecko zaczyna, co dziecko wtedy malutkie, noworodek, niemowlę, co ono wtedy może robić? Ono przede wszystkim może zacząć odwracać od nas wzrok, czyli spoglądać gdzieś w bok, często kładzie głowę do tyłu. Ono może zaciskać oczy, ono może zacząć ziewać. To dziecko, które jest przestymulowane takim kontaktem bliskim z drugim człowiekiem, albo jeszcze tak, jeżeli mamy coś, co dodatkowo jeszcze stymuluje wzrok dziecka, czyli na przykład jakiś obrazek kontrastowy, książeczkę obrazkową, jakieś kolorowe piłki, tak czerwona, czarna, które będą fiksowały wzrok takiego maluszka, to to dziecko może odwracać wzrok, zacząć ziewać, może zacząć kichać taki maluszek, może zacząć mieć czkawkę. To są bardzo, bardzo częste. Dziecku może się na przykład ulać po jakimś czasie na przykład. I wiadomo, że to jest tak, że zazwyczaj myślimy, o, ulało ci się, bo jadłeś, o, masz czkawkę, bo jest ci zimno, o, ziewasz, bo jesteś śpiący. Natomiast to są typowe i bardzo powszechne objawy przestymulowania lub zmęczenia po prostu układu nerwowego, który bardzo intensywnie pracuje w pierwszych dniach życia dziecka W ogóle w pierwszych latach życia dziecka układ nerwowy dojrzewa i bardzo, bardzo ciężko haruje na to, żeby wykorzystać jak największy potencjał naszego mózgu do połączeń nerwowych, tak, do tworzenia się nowych funkcji. I my możemy czasami aż przesadzić z tymi zabawami. I fajnie by było, gdyby rodzice wiedzieli, że są takie rzeczy jak objawy przestymulowania u naszych dzieci, u niemowląt, u noworodków i wtedy należy dziecku dać po prostu spokój. Możliwe, że nie odstawiać go do łóżeczka, ale przytulić, zastosować jakąś inną stymulację, na przykład właśnie takie przytulenie, kołysanie, śpiewanie, cokolwiek innego, ale takie bardziej spokojne. Po co zatem jest nam kontakt wzrokowy? To jest pytanie takie dziwne, dlatego że my jako dorośli ludzie ogólnie korzystamy na co dzień z kontaktu wzrokowego, nie zastanawiając się za bardzo nad tym, że to robimy. Natomiast są rzeczy, które przeszkadzają w budowaniu kontaktu wzrokowego. Przede wszystkim w dzisiejszych czasach jest to wysoka technologia, telewizory, tablety, telefony, które odciągają nasz wzrok od twarzy rozmówcy naszego, no i ściągają ten wzrok do bardziej interesujących bodźców wzrokowych, czyli właśnie do telefonu, telewizji, tabletu, jakichś reklam. I to przestymulowanie wzrokowe sprawia, że my niestety jako społeczeństwo bardzo często nie patrzymy sobie w oczy, rozmawiając z drugim człowiekiem. Jeżeli macie wśród znajomych, rodziny, czy nawet jeżeli ktoś przyjdzie do Was do pracy, nie wiem, na jakieś spotkanie, człowiek, który nie potrafi patrzeć Wam w oczy podczas rozmowy, to nie wiem, czy macie też takie doświadczenie, ale jest to bardzo ciężka rozmowa. Bo my tak naprawdę korzystamy bardzo często z tego, że my czytamy te emocje, przekaz nie tylko werbalny, czyli to, co mówimy, ale przekazujemy też emocje poprzez mimikę, tak? Poprzez to, co pokazujemy, jesteśmy zdziwieni, jesteśmy zadowoleni, jesteśmy źli. To my bardzo mocno czytamy takie obrazy. A jeżeli nie mamy tego, to bardzo ciężko nam się rozmawia, nawet jak osobom dorosłym. Dziecko również korzysta z całej naszej twarzy, korzysta również z kontekstu sytuacji, z tonu głosu Więc ono musi się nauczyć tego, żeby dobrze rozmawiać z drugim człowiekiem, czyli się komunikować, to potrzebny jest nam ten kontakt wzrokowy. I takie zabawy wspierające kontakt wzrokowy z naszymi dziećmi, one robią Wam, rodzicom, dobrą robotę naprawdę na kolejne długie, długie lata funkcjonowania w rodzinie, funkcjonowania w relacji mama-dziecko, tata-dziecko, funkcjonowania w relacji z rówieśnikami, z rodzeństwem swoim, dlatego że dzieci, które mają dobrze ukształtowane tą umiejętność patrzenia w oczy, czy kontakt wzrokowy, czy w ogóle skupianie się na rozmówcy, na twarzy, to są dzieci, które bardzo dobrze idą w kontaktach interpersonalnych. To są dzieci, które nie mają problemów takich społecznych spowodowanych jakby brakiem komunikacji. Więc myślę, że ma sens i ma taką długofalową jakby korzyść to, żeby dziecko rzeczywiście skupiać ten wzrok od noworodka do roku, załóżmy, jeżeli byśmy takie zabawy wprowadzali, no to mamy już dziecko roczne, które wie, że jeżeli coś się do niego mówi, to mama dba o to, żeby schylić się do poziomu dziecka. Ja sama pracując na co dzień z dziećmi, a przez kilka lat pracowałam również w szkole podstawowej jako nauczyciel klas 1-3, to tam rzeczywiście też bardzo dużo czasu spędzałam na tym, żeby te dzieci nauczyć tego, że jak coś mówię, to muszę rzeczywiście szukać wzrokiem ich twarzy, złapać ten wzrok, tą fiksację i wiecie jako rodzice dzieci, że dopiero wtedy mamy pewność, że nasze dziecko nas słucha i że takie komunikaty rzucane na wiatr, one często nie trafiają do naszych dzieci. One często, te dzieci się nie skupiają na tym, co my do nich mówimy, a jeżeli chcemy mieć pewność, że dziecko słyszy, co mówimy i jeszcze to interpretuje, to rzeczywiście kontakt wzrokowy jest niezbędny. Dobrze, no i teraz kilka zabaw takich, które możemy wykorzystać. Jedną z nich ja już pokazywałam w poniedziałek na filmie o tym, jak wspierać rozwój mowy poprzez zabawy. Tam było kilka zabaw pokazanych. Dzisiaj o tym, jak wspierać ten kontakt wzrokowy oraz całościowo taką fiksację dziecka na twarz rozmówcy.
czy na twarz rodzica. Ten kontakt wzrokowy jest nam też potrzebny do tego, tak jak mówiłam w poniedziałek, żeby dziecko, patrząc nam w oczy, obserwuje całą naszą twarz, uczy się czytać właśnie z mimiki oraz obserwuje bardzo intensywnie nasz aparat artykulacyjny, czyli nasze usta, nasze zęby, nasz język, co my tam wyprawiamy, że ten głos dochodzi taki, a nie inny. I dziecko poprzez neurony lustrzane, poprzez obserwację, poprzez naśladownictwo będzie uczyło się po prostu mowy. I na tym nam bardzo zależy. Pierwsza zabawa z chustką, którą na pewno każdy z nas ma. Ja już pokazywałam w poniedziałek, że ta chustka fajnie by było, jakby była delikatnie przezroczysta. Nawet kiedy ja teraz zasłaniam sobie, jestem cała zasłonięta tą chustą, to widzę wszystko, co dzieje się na moim ekranie i na kamerze, bo ta chusta jest przezroczysta. To jest bardzo ważne dla dzieci, dlatego że one się mogą bardzo wystraszyć, kiedy nagle znika mama z pola widzenia, szczególnie jeżeli to są małe dzieci. Na początek taka zabawa polega na tym, że to Wy i chusta jesteście jakby blisko siebie, tak? Czyli zasłaniacie siebie, a nie zasłaniacie dziecka, żeby dziecko przyzwyczaiło się do tego, że jest, nie ma, jest, nie ma. I najprostsza zabawa to jest po prostu nie ma, nie ma, jest. I najpierw chowa się mama, tak? Nie ma mamy, nie ma. Schowała się gdzieś? Kto mi odpowie, gdzie teraz jest? Nie ma, nie ma, nie ma. Jest! Same moje okulary już, ja bardzo lubię się w okularach, które mają duże i ciemne oprawki, właśnie po to, żeby to mi bardzo pomaga w pracy zawodowej, kiedy uczę się tego kontaktu wzrokowego z małymi niemowlętami, które mają z tym problem, bo one już wiedzą, na co zwrócić uwagę. Czyli zakrywamy się, nie ma Zosi, nie ma Zosi, nie ma, schowała się gdzieś. Kto mi odpowie, gdzie teraz jest? Nie ma, nie ma, nie ma, jest! I zobaczcie, że tak, jakieś ciemne oprawki, do tego podniesiony ton głosu, o którym mówiłam też w poniedziałek, czyli tak zwany język rodzicielski.
Wydłużona samogłoska i podniesiony ton głosu sprawia, że dziecko bardzo skupia się na tym, co Wy w danym momencie robicie. To jest takie mimowolne skupienie, dlatego że my poprzez ten wysoki ton podwyższamy też przepływy w mózgu dziecka i ono po prostu ma mimowolnie sfiksowaną uwagę na tym wysokim tonie, więc to naprawdę działa. Kolejna zabawa z chustką będzie taka, uwaga. A kuku, jestem tu. Oho, ho, a to kto? I hi, hi, buziak leci. Ehe, he, widzę cię. Ehe, he, teraz ty. Czyli pracujemy też na samogłoskach. Samogłoski to są pierwsze dźwięki prymarne w połączeniu z sylabami, z głoskami prymarnymi p, m, t, b, tak? Połączą się te dwa dźwięki i stworzą pierwsze sylaby prymarne, czyli pa, ba, ta, ma. I warto jest na takich, najpierw właśnie na samogłoskach z dzieckiem trenować. Jeśli nam się znudzi i mama chowająca się za chustkę już nie wystarczy, to możemy schować za chustkę jakąś pacynkę. Jeśli nie mamy w domu pacynek, to możemy sobie je zrobić ze skarpet. To są bardzo wdzięczne pacynki. Zamiast tutaj malować, można by było namalować twarz tej pacynki markerem, ona by była wtedy jeszcze bardziej skupiająca uwagę dziecka. Możemy zrobić tą samą zabawę za pomocą takiej pacynki. Jeżeli posiadacie pacynki w domu, to bawcie się nimi, one bardzo ładnie skupiają uwagę dziecka. Natomiast takie pacynki ze skarpet, z białych skarpet, z jasnych skarpet, które mają coś poprzyczepiane, mogą to być, słuchajcie, guziki jakieś ciemne zamiast oczu, jakaś buzia z filcu i macie naprawdę cudowne pacynki, które są zrobione takie handmade i tak naprawdę z niczego. I można te pacynki zrobić nawet w ten sposób, dla starszych dzieci również, że tutaj zamiast tej buzi albo gdzieś tutaj na dole macie jeszcze napisaną jakąś samogłoskę, tak? Czyli na przykład jeżeli bawimy się w zabawę, którą pokazałam wcześniej, a kuku, jestem tu. Oho, ho, a to kto?
I hi, hi, buziak leci. Ehehe, widzę cię. Yhyhy, teraz ty. Czyli takie proste zabawy z pacynkami. Bardzo ważne jest to, żeby pacynka była na wysokości Waszego wzroku jak najczęściej. Czy tam na wysokości po prostu Waszej twarzy, tak? Że pacynką nie bawimy się tu, czyli w ogóle z odwróconą twarzą i tak dalej, tylko bardzo staramy się, żeby ta twarz była rzeczywiście tu skupiona żeby ta pacynka była bardzo blisko naszej twarzy. Do kontaktu wzrokowego przydają nam się również najzwyklejsze rolki po papierze toaletowym. I wtedy też najprostsze zabawy to jest akuku, tak? Albo zabawa, którą też chyba w poniedziałek pokazywałam. Gdzie jest Zosia? Gdzie jest Zosia? Gdzie, gdzie, gdzie? Gdzie, gdzie, gdzie? Wszędzie jej szukamy, wszędzie jej szukamy. Cicho, sza, Zosi nie ma. Nie ma Zosi, nie ma. Schowała się gdzieś? Kto mi odpowie, gdzie teraz jest? Nie ma, nie ma, nie ma i jest! Czyli takie rolki. Bardzo fajne zabawki to są lupy wszelkiego rodzaju. Ta lupa <laughs> służy mi tylko właśnie do kontaktu wzrokowego, dlatego że ona nie ma już szkiełka. Ale gdyby miała, i mamy w fundacji Calimali lupy bardzo duże. Jeżeli ktoś z Was by chciał sobie kupić takie lupy do zabaw z dziećmi, to służę linkiem do strony internetowej, gdzie można takie lupy zakupić, które są sprawdzone, bardzo wytrzymałe, a na to wszystko jeszcze po prostu działają, tak? Dlatego, że takie lupy, które tu miałam, one nie spełniły swojej roli jako lupy i szybko się wylupowały, zepsuły się po prostu. I one są za małe dla naszych dzieci. A jeżeli ktoś byłby z Państwa zainteresowany, to mam naprawdę fajną stronę, gdzie można kupić lupy duże, wytrzymałe, różnokolorowe i one wtedy rzeczywiście, jak my tak tą lupę sobie do oka przystawimy, to to oko robi się bardzo duże i to bardzo fajnie też skupia uwagę naszych dzieci. Ale zamiast zabawy rolką po papierze możemy też zrobić zabawę za pomocą takiej lupy i to też mimowolnie tak naprawdę dziecko zwraca uwagę na nasze oczy. Możemy też wykorzystywać do zabaw takich skupiających wzrok komponent taki słuchowy, dlatego że dziecko, które usłyszy dzyń, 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 tak, to my mimowolnie również będzie szukało, gdzie jest bodziec słuchowy. Znajdzie go bardzo blisko naszych oczu. Dzyń, dzyń. Ja ten dzwonek tak celowo zatrzymuję w pewnym momencie, żeby nie za długo mi dzwonił. Dzyń, dzyń. Możemy też wykorzystać jakieś grzechotki. Jeżeli mamy malutkie dzieci, niemowlęta czy noworodki, takie jeszcze leżące malusie, no to rzeczywiście czerwone grzechotki czy czerwona jakaś piłeczka to jest odpowiedni kolor, tak? Ja mam nawet jeszcze tu czerwonego balona, czyli zobaczcie, że <laughs> te trzy przedmioty są celowo w takim kolorze, bo one bardzo skupiają wzrok naszych dzieci, tak? Czyli jakbym chciała się z balonem pobawić, to będę robiła tak. Bam, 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 na balonie gram, na balonie gram, bam, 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 na balonie gram, na balonie gram. Czyli wykorzystuję balon do tego, żeby dziecko skupiało się tu, na mojej twarzy. Tak? Ten balon musi się znajdować. Przepraszam, ja się tu jakoś odjechałam za daleko. Ten balon musi się znajdować na wysokości naszej twarzy. Dzięki temu dziecko będzie skupiało się na tym, co się dzieje tutaj. Piłeczka mała, jakaś czerwona, czarna, obojętnie jaka. Piła bam, piła bam, piłka robi bam, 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 piłka robi bam, bam, bam. Piła bam, piła bam, piłka robi bam, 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 piłka robi bam, bam, bam. Albo bam, bam, bam i tam po nosie i po czole dziecku można taką piłką dotknąć. Czyli reasumując, potrzebne by nam były jakieś chustki, skarpety do naszych pacynek, jakieś przedmioty, które służą do tego, żeby rzeczywiście wzrok kierować w odpowiednie miejsce, jakieś rolki, lupy, piłeczki, rzeczy kontrastowe, ale z tymi kontrastami naprawdę bardzo uważajmy. Przede wszystkim oprócz zabaw, które wykorzystujemy z akcesoriami, to dla dziecka najważniejsze jest to, żebyśmy to my byli, naprawdę dziecko, jeżeli miałoby wybrać, czy patrzeć na piłeczkę, czy na twarz rodzica, to zawsze wybierze twarz rodzica. Tak są dzieci skonstruowane, jest to cudowne, że możemy mieć kontakt wzrokowy nawet już z noworodkiem, z niemowlęciem małym i z tego korzystajmy na co dzień, dopóki dzieci są <laughs> małe, dopóki to jest inwestycja w Waszą komunikację rodzinną na długie, długie lata. Pozdrawiam Was serdecznie, spotykamy się w ramach cyklu Mamy Wsparcie, Poznańskie Dni Rodziny Online. Ja nazywam się Agata Kalina, jestem prezesem Fundacji Calimali, która prowadzi dla Was program Mamy Wsparcie we współpracy z Centrum Inicjatyw Rodzinnych i z finansowania Urzędu Miasta Poznania. Dziękuję Wam bardzo, zapraszam w piątek. W piątek będziemy mówić o tym, jak czytać dzieciom książki, małym dzieciom. Zapraszam Was serdecznie i do zobaczenia.